Cześć i czołem. Na mieszkaniu jestem. Remontuję. Yy, cały czas, kurczę. Co? Dzisiaj w sumie szpachluję pierwszy raz już ten yy, gładzią polimerową. Dobrze polimerowaną z wałka. Pierwszy raz to robię. Także mogę wam powiedzieć coś tam jako amator, że, że na filmach wygląda to łatwiej. Myślałem, że jakoś to sprawniej pójdzie czy coś. Ale pierwszy raz to robię, w ogóle w sumie z taką wykończeniówką nie mam styczności, więc jako całkowity amator. Ale co chciałem powiedzieć, na suficie były kasetony, ja je zerwałem i zostały takie placki. A z racji tego mówię, że mało czasu, ja też fachowcem nie jestem i nie mam wprawy. Trzeba było coś z tym zrobić na szybko, więc postanowiłem, że właśnie wyszpachluję ten sufit. Nie wiem, tak to, tu będzie widać chyba na kamerze. Tak to wygląda. A tu już mam przejechane pół, no niecałą połówkę wałkiem. I ja tego nie będę gładził, tylko tak to zostawię, taką strukturę właśnie. Na to pójdzie też dwa razy farba z wałka takim z długim włosiem i tak to zostawię. Myślę, że to będzie ok. Na pewno lepsze chyba niż te kasetony styropianowe. Nie wiem, no tak to widać tutaj z boku, z, z tego z kąta pokoju. To już tak się zgubiło dość troszkę, a myślę, że jak to pomaluję, to powinny się właśnie te placki zgubić i będzie to jakoś w miarę wyglądać. Na przedpokoju miałem imitację boazerii z plastiku. No i też tutaj właśnie to tym wałkiem przejechałem, ale tu jest lipne podłoże, ja tylko go zagruntowałem, bo nie ma czasu na drapanie takie rzeczy, więc trochę mi tu podchodziło gdzieniegdzie. Nie wiem, czy będzie widać. Tu, tu. Mam nadzieję, że jakoś się to uda pomalować po prostu i tak będzie, no. Nie ma czasu. Jakby tak naprawdę chciał człowiek robić taki kapitalny remont, zdzierać farbę, ściany, coś tam, wszystko drapać tego, to takiemu amatorowi, który nic, znaczy, który nie ma styczności z tym, o, który z tym nie ma styczności, jakieś tam zdolności manualne, to spokojnie myślę, że ze trzy do czterech miesięcy by to zajęło chyba wszystko. Bo gdzieś tam Gdzieś tam liznąłem trochę tego tematu z, o, kupę lat temu, z dwanaście lat temu, jako pomocnik przy wykończeniówce trochę i z tego, co tam gdzieś tam jeszcze mi to w pamięci zostało, to takie mieszkanie między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt metrów, Fachowiec plus pomocnik to myśmy robili w sześć tygodni. Czyli całe demolka, szpachlowanie, podłogi, yy, bruzdy pod kable, bo elektryk był inny, już potem montował, yy, płytki w łazienkach. No tak na tip-top. To to wychodziło gdzieś sześć tygodni ze wszystkim. Także mówię, jedna osoba plus taka, co nie ma z tym styczności na co dzień, to nie wiem, no, ze trzy, cztery miechy by jej to zeszło. Więc no, ja sobie przydzielę to na pół, bo nie mam też mieszadła specjalnego do, do mieszania tego, tylko takim do farby to po prostu mieszam. No trzeba sobie radzić jakoś tym, co się ma. Także na pół to podzielę. Wodę dolejemy. I będzie dobre. Jak to mówią, będzie pan zadowolony. Albo i nie, grunt żona będzie zadowolona. A reszta obleci. Kurczę, czas leci. Mało mi zostało, żeby to skończyć. Dobra, idziemy po wodę. Jakaś szklaneczka. Co ten dwa procent? A nie, nie, za dużo. Dobra. Yep. Takie mieszadło mam do farb. Trzeba sobie radzić, no. Napisane wiaderko jest, że niby dwa procent. Jakieś trzysta sześćdziesiąt mililitrów. Nie wiem, około dwóch setek dałem. Mieszamy. Nie no, jeden to.
Dobra, idziemy dalej. Stąd pojedziemy. To się cofniemy. O. O. No i tak to rozprowadzam. I mówię, ja tego nie będę gładził. Nie mam czasu. Taką strukturę zostawię i tyle. O, jak tak patrzyłem na internecie, jak szpachlują wałkiem i teraz jak ja to robię pierwszy raz, to nie wiem, no na internecie mi się wydaje na tych filmikach, że tej masy więcej idzie, się nakłada. Nie wiem, czy mówię, wprawy nie mam, może za mało nakładam miejscami.
Ale myślę, że jakbym nakładał więcej, to by mi brakło wiaderka na ten pokój, w sumie ten przedpokój. Nie wiem, ile to w sumie by było. trzydzieści metrów? By to było w sumie. To mogłoby mi braknąć. Także mówię, myślałem, że grubszy, gru-, grubiej to wygląda na filmikach. Dobre będzie. Ale jak nie, to trzeba będzie z tym żyć przez jakiś okres. I tyle. Szczerze to nigdy mi szpachlowanie nie leżało. Może gdzieś tam troszkę robiłem jako pomocnik. I nigdy mi to szpachlowanie nie leżało jakoś. Znaczy robiłem te gorsze rzeczy, typu demolka, szlifowanie. No. Takie tam rzeczy. Dało cały materiał wnieść, gruz wynieść. Stare czasy. Jakoś mnie nie ciągnie do wykończenia. Ale mówię, sobie trzeba zrobić. I tyle, no. Człowiek musi ścisnąć pośladki i działać. Dobra, jeszcze. Tu pojadę i kończyć będę tą wrzutę, bo co tu pokazywać. Tak to wygląda, no. Jak ktoś chce zobaczyć fachowca, to musi znaleźć filmiki na internecie, bo mówię, to jest w wykonaniu amatora. A ja tam będę zadowolony, bo mówię, jak żona zaakceptuje, to pff, mucha nie siada. Dobra, to tyle z tej wrzuty. Ja was pozdrawiam, do zobaczenia. Cześć.